Hej, cześć, witam was, moi drodzy, serdecznie. Witam was. Witam was, moi drodzy, ten popołudniowy czas. No w ogóle na czas nagrywania tego filmu jest 26 wrzesień, wtorek, godzina 18:04, więc tak o spontanicznie ten film nagrywam. Moi drodzy, przez lata swojego życia, przez lata swojego życia nauczyłem się wielu rzeczy, ale mianowicie nauczyłem się też jednej rzeczy, że każdy związek i małżeństwo może się zakończyć. Mimo tego, że nigdy nie byłem w związku, mimo tego, że nigdy się nie ożeniłem, to i tak twierdzę, że zawsze każdy związek i małżeństwo może się skończyć, może się zakończyć rozstaniem. Dlaczego? Ano dlatego, moi drodzy, że wiele razy to widziałem. Wiele razy to widziałem. Widziałem to tyle razy, że widziałem to wiele razy, moi drodzy, że już wiem, że tak naprawdę to, że się jest, to, że to właśnie, że jak składa się obietnicę, że ślubujemy sobie tam wierność i miłość i tak dalej, że tak naprawdę to są tylko słowa. Moi drodzy, ja tak czy siak i tak nie jestem zwolennikiem ślubu właśnie przez takie coś. Widziałem to wielokrotnie i doszedłem do wniosku, że nie opłaca się żenić i nie opłaca się być w związku, czyli dajmy na to, nie opłaca się mieć dziewczyny. Dlatego, że, dlatego, że, dlatego, że moi drodzy, tak naprawdę, dlatego, że moi drodzy, tak naprawdę e, każdego może to spotkać. Moi drodzy, ponieważ nie wiem, jakim bym był chłopakiem, mężem, nieważne, stwierdziłem, że stwierdziłem, że nie mam po co sobie robić nadziei. Po co? Po co mam sobie robić nadziei takiej? Co mam sobie robić nadziei jakiejkolwiek, że ktoś będzie chciał ze mną być, skoro tak naprawdę ja tego nie wiem, czy byłem dobrym chłopakiem, mężem, nieważne.
Po prostu nie ma po co sobie nadziei robić. Bo tak naprawdę, jeżeli takie rzeczy się zdarzają, tych, o których ja znam, tych, o których słyszałem, a tak naprawdę, moi drodzy, każdy człowiek, i to, co powiem, będzie dla was dosyć, pewnie uznacie, że jest to dosyć surowe, bo niestety taka jest prawda o człowieku. Każdy człowiek, każdy bez wyjątku jest zdolny, ma w sobie tę umiejętność, czyli jest zdolny do tego kłamać, oszukiwać i zdradzać i tym podobne. Moi drodzy, naprawdę nie warto sądzić, że się jest innym, tak, że ma się jakieś na tyle honor, żeby tak naprawdę, żeby nic pod tym względem, nic takiego się nie działo. Każdy z nas jest zdolny, żeby kłamać, oszukiwać, zdradzać i nie wiem co jeszcze. Każdy z nas tą cechę posiada, mimo tego, że tak naprawdę jesteście już 15 lat małżeństwem, to, czy tam 10 lat, to mimo tego każdy człowiek jest do tego zdolny. Wiem to o tym, ponieważ jestem człowiekiem, czyli tak naprawdę znam ludzkie słabości i takie różne rzeczy inne. Więc właśnie też w mierze, też dlatego właśnie, to też właśnie też dlatego się nie ożenię, dlatego że tak naprawdę składanie obietnic, których człowiek nawet nie wie, czy może dotrzymać, czy będzie w stanie dotrzymać, jest po prostu nielogiczne. Przynajmniej dla mnie. Nie wiem, jak dla was, możecie mi napisać w komentarzu. Ale uważam, moi drodzy, że nie mam po co, że po prostu twierdzę, że się nie ożenię nigdy w życiu. I tak to jest, że nigdy w życiu się nie ożenię, nie będę w związku. A zresztą, co tu dużo gadać, i tak mnie żadna nie chce, ja się z wami żegnam, pa.